Dzień dobry kochani, witajcie. Dzisiaj przychodzę z bardzo szybkim filmikiem, który jest odpowiedzią na setki pytań tak naprawdę, które dostaję na Instagramie czy na maila. Jak, w którym miejscu uciąć monsterę? Bądź jak kupić monsterę, żeby zdrowo nam rosła i była prosta w ukorzenianiu. To, czy będzie prosta, to oczywiście zależy od innych warunków, aczkolwiek do sedna. Tutaj mamy oczko, które jest niezbędne, podkreślam, niezbędne do tego, aby roślina rosła. Tutaj mamy korzenie powietrzne, nieważne, akurat tu w tym momencie to jest, w którym mie- miejscu powinna być ucięta, tak jak tutaj jest sznurek. Jeden węzeł, drugi węzeł. Tniemy pomiędzy. Tniemy pomiędzy. Dlaczego? Dlaczego nie uciąć tu? Ponieważ jeżeli podczas ukorzeniania rozpocznie się proces gnicia, to będziemy mogli jeszcze dany przypadek ratować. Bo będziemy mogli ciąć tu, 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 uciąć, bo jeżeli tutaj już dojdzie gnicie, no to już po wszystkim. Także jeżeli chcemy ciąć, to tniemy jak najniżej bądź w połowie pomiędzy węzłami i niezbędne, jeszcze raz przypominam, jest oczko, które mam nadzieję, że widać. Jest to taka wypukłość i wyraźna. To w tym przypadku, no teraz podobny przypadek mogę Wam pokazać monsterę Adansonii. Tutaj też mamy węzeł, węzeł, tniemy jak najbliżej tutaj, mniej więcej w połowie, ale fajnie też jak dwie trzecie tutaj mamy tego zapasu danego, wiadomo, zależnie jak tutaj węzły są jeszcze rozlokowane, bo jeżeli jest krótkie między węźla, no to jest trudniej to uciąć, aczkolwiek w tym przypadku tutaj, tak jak sznureczek pokazuje, tniemy tu, bo to jest w wodzie i w razie gnicia mamy możliwość ratowania danego przypadku. No mam nadzieję, że w bardzo prosty i obrazowy też sposób pokazałam Wam, jak, jak ją, w którym miejscu ją pociąć. Jeżeli ten filmik jest dla Was przydatny, to dajcie mi chociaż kciuka w górę i jeżeli macie jakiekolwiek jeszcze pytania, bo coś tutaj było niejasne, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli podobają Wam się tego typu porady, zostawcie yy, właśnie kciuka w górę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pa!